Cisnąć się do, do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego. To znaczy, że kiedy doświadczam kryzysu w jakiejkolwiek przestrzeni życia, na początku ważne jest, żeby przyjść do Jezusa i żeby Go posłuchać. Co On ma mi do powiedzenia, jak On patrzy na tę sytuację, jak On widzi rozwiązanie, gdzie to rozwiązanie może być nie po światowemu, ale po Jezusowemu. Ale warunek jest przyjść do Niego. Uwierzyć w to, że przyjście do Jezusa w kryzysie, w jakiejkolwiek trudności, w jakimkolwiek bólu ma sens. I nie będzie to stracony czas. I nie jest to tylko katolicka mowa, którą wypada tutaj wygłosić z ambony, no bo to Kościół. Ale przychodzę do Jezusa w tym konkretnym doświadczeniu, dlatego że wiem o tym, że to, co On będzie mi mówił, w jaki sposób gdzieś mnie wewnętrznie poprowadzi, to będzie przede wszystkim taki głos, którego celem na początku będzie moje zbawienie.